Łukasz, ty powiedziałeś, że przyjechałeś właśnie do tego miejsca w Berlinie ze względu na moje filmy.
Nie, bo byłem tak, chciałem pozwiedzać, wiesz, trochę, nie? I pozwiedzałem Irokeza, odwiedziłem ostatnio, jak tutaj byłem, wiesz co chodzi? Bo spałem, k***a, z nim pod bankiem, Patryka wtedy nie było, wiesz co chodzi?
Ale poznałeś ich z kanału.
Poznałem, no, z telewizji, tak.
Aha.
I tak chciałem zobaczyć, mówię, jak oni to naprawdę, wiesz, funkcjonują, nie? A ogólnie co? Normalnie. A i
W jaki sposób zostałeś przyjęty przez Irokeza i Patryka?
ja tutaj za dużo znam, wiesz, ludzi, nie? Przyjęli mnie z otwartą ręką. To już nie ulica mnie przyjęła, tu ja znam dużo ludzi takich, wiesz. Ja tu kradnę dla niektórych, wiesz, daję im, wiesz, kawy, coś tam wynoszę ze sklepów, żeby mieć na funkcjonowanie, nie?
Czy wtedy, kiedy poznałeś Irokeza, czy...
Nie, irokez dla mnie jest dnem, dno, dno.
Chodzi mi o to, czy wtedy, kiedy go poznałeś, czy...
Nie poznałem ich wtedy, nie. Poznałem ich sam. Irokez to jest dla mnie dno, dno. A wiesz czemu? Bo teraz milionami rzuca, nie? Miliony ma, nie? Miliony, a nie umie, już nie chodzi o mnie, ja nie chcę od niego nic, ja od niego nic nie chcę. Ale nie umie pomóc takim, o, spędzał z nim tyle lat na ulicy, z chłopakami, Słowakami tyle czasu spędzał na ulicy, nie umie pomóc nikomu, nie? Tylko chodzi i się chwali, wiesz.
Łukasz, czy wtedy, kiedy go poznałeś, czy już coś zapowiadało, że on przestanie być bezdomnym?
Nie, nie. Wtedy jeszcze był cały czas, spał tu pod hitem, wiesz, tu nic takiego nie wskazywało.
Ty powiedziałeś, że spałeś razem z nim?
Spałem z nim pod bankiem tutaj.
Mhm.
Znaczy nie z nim, wiesz, tylko no spałem, bo się bałem o niego, wiesz co chodzi?
No rozumiem, no. Aha.
Go pilnowałem, można tak powiedzieć, tak?
Mhm.
Tak samo tego pilnuję. Wiem, gdzie śpi, wiem, gdzie nie chce śpi. Ja po nocy cały czas buszuję.
Jak to się stało, że on zszedł z ulicy?
No jakaś babę poznał, kurde, z Holandii czy skądś, wiesz, co go tam sponsoruje, nie? No. Daję mu kasę i se żyje na hotelu czy gdzieś, wiesz. Tak z tego, co słyszałem, no nie wiem, nie wiem.
Powiedz mi, na ile ważna jest w tych relacjach na ulicy solidarność albo lojalność w stosunku do...
O kurde, bardzo jest ważna, bardzo.
I co w ogóle sądzisz o tej całej sytuacji, że w tej chwili Patryk został jak gdyby sam?
Ja ci powiem, Patryk nie jest sam. Patryk nie jest sam. Patryk jest pod dobrą ochroną.
Aha.
I Patryka nikt nie dotknie. On może sobie spać tu, może sobie spać gdzie tam. Nie dotknie go nikt, nikt. Bo Patryk jest... Znam dużo ludzi tutaj. Bardzo dużo. Jeżdżą BM-kami, Mercedesami, takie rury. Tylko mnie widzą i tak bu, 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 bu. I gazu dają, leci dym, wiesz, z rury, nie? Bo chłopie, śpię se w Mercedesie, kurwa, sam, nie chcę nikogo. Nikogo.
Łukasz, powiedz mi, czy poznałeś Berlin od strony pomagania bezdomnym? Jak to wygląda w Berlinie?
Cały czas im pomagam.
Hmm?
A, ale ogólnie tak przez tę misję, przez to, no to co, na zoo masz jedną, masz na Hauptbahnhofie chyba szczurownię i tu gdzieś jest też coś, nie wiem, ja tam nie korzystam, ja to tutaj se korzystam z toalety, gacie, skarpety, a jak jadę się wykąpać, to jadę nad Wisłę. <laughs> Mam taką zatokę, wiesz, fajną, nie? Mam takich Polaków, poznałem, na barce mieszkają, mają barkę, wiesz. No daleko stąd trzeba jechać, nie?
Czyli ty w ogóle nie korzystasz z tych misji?
Nie korzystam z niczego.
A poznałeś już klimaty w ogóle ulicy tutaj?
Poznałem.
Jak dużo tu jest bezdomnych w ogóle? Co ty sądzisz o tym wszystkim?
Ja ci powiem, pomagają coś, bo tu przyjeżdżają też, dają jedzenie, nie? Ale ja to se sam biorę, wiesz, ze sklepów. Ja to nie chcę, ja na co mam ochotę, na przykład, nie wiem, dziś na gofry, jutro, kurwa, na przykład, nie wiem, ryby, kurwa, w occie, dzisiaj to, dzisiaj to, jutro to. Zależy, wiesz, co chcę zjeść, nie? To se biorę, jak u siebie byś był.
Czy ty w ogóle myślisz o swojej przyszłości na przykład?
Moja przyszłość, co mam o przyszłości myśleć? Na pewno skończę w więzieniu, to wiem o tym. To na 100%, już mi policja powiedziała. Mówi, jeszcze raz, mówi, cię złapiemy, mówi, idziesz siedzieć od razu w sankcje, tutaj.
A ty w tej chwili nie masz żadnych zaległości w Polsce.
Nie, a w Polsce czysty jestem.
A nie myślisz o tym, żeby ruszyć gdzieś indziej w świat jeszcze? Czy Berlin ci odpowiada?
Miałem taki plan, Francja i Barcelona, ne? Ale mi ziomka teraz chyba zamknęli, bo 3 dni go nie widzę, tutaj takiego małego Tomka. On tam spał pod bankiem. Widziałeś go? No to go nie zamkli, widzisz.
I co z tymi podróżami?
Tak myślałem gdzieś tam sobie, ale nie wiem, nie chcę się oddalać od Polski za daleko, wiesz? Bo
A myślisz o powrocie do Polski?
ja mogę wsiąść w pociąg i jechać dziś nawet.
No to właśnie co decyduje o twoich wyborach w takim razie?
Po moich wyborach decyduje to, że moja mądra dziewczyna odjebała mi taki numer i chcę być z dala trochę od niej, wiesz. Dla bezpieczeństwa jej, bo chcę spokoju. Dlatego ja jej ten spokój daję, cały czas daję. To jest spokój. Nie mój w głowie, tu nie mój.
Ale ma spokój, bo mnie nie ma tam. Bo ja bym odpierdalał coś, wiesz.
Czy ty jesteś uzależniony od alkoholu?
Ja jestem alkoholikiem, chłopie. Ja muszę pić.
Jak to się w ogóle zaczęło w twoim życiu, jeżeli chodzi?
Całe życie piję.
Od którego roku?
Kurwa, nie wiem, z 13 lat, 14. Piję, piję, dużo piję. Tylko jest moje paliwo. Tak jak twój samochód, nie pojedzie, jak nie wlejesz, nie? No tak samo ja. Nie wleję, to nie pojadę.
Pamiętasz ten pierwszy raz, jeżeli chodzi o alkohol?
Nie, albo klej ćpałem kiedyś, wiesz? Klej. Jak byłem mały, to była modzie kiedyś, klej. Wiesz, w worek wlewałeś klej i ćpałeś. To moje czasy były, dzieciaka. Niedobre.
Ale to skąd to się w ogóle bierze, że dzieciaki to robią? To jest, rozumiem...
No a czemu tu ćpają gaz, kurwa, jakieś rzeczy, bo to wszystko idzie od dzieciaka. No kiedyś nie było narkotyków, nie było dopalaczy, no to ćpało się klej, kurwa, na przykład, wiesz co chodzi? Bo ja trochę jestem starszy trochę, wiesz.
Rozumiem. A wytłumacz mi, dlaczego rodzice ciebie nie dopilnowali?
No nie umieli, no nie umieli. Choć miałem w domu wszystko.
Jak wyglądała twoja edukacja?
Ci powiem, na tych trójach, dwójach, czwórkach się jakoś tam wychowałem, nie? Szkołę skończyłem, wiesz. A nie jestem głąb. Życie zniszczyło mnie, życie. Znaczy zniszczyło, nie jestem zniszczony, kurwa. Ja się czuję, jakbym miał z 18 lat. Zajebiście się czuję.
Jeżeli chodzi o alkohol w dzieciństwie, jak to się stało, że ty zacząłeś pić alkohol?
No piłem, piłem dużo, no. Mój ojciec pił i zawsze w domu ten alkohol był i się podpijało. No tak się zaczęło, no jak mam ci powiedzieć, mordo.
Czyli ty podpijałeś ojcu?
No brałem mu to, co miał i piłem, nie?
A on to w ogóle widział, zauważał też?
A on to tam, wiesz, on nic nie widział w życiu, jak to pijak był, alkoholik stary.
Ale w więzieniu miałeś okresy trzeźwości.
Ale miałem, no, ale też sobie coś tam konstruowałem, nie? No ale potrafiłem nie pić.
A co jeżeli chodzi o tę terapię, dlaczego one okazały się nieskuteczne?
A, co to ci pomoże? Co to ci pomoże, chłopie? Jak i tak wyjdziesz i tak tego piwa się napijesz, tam wina czy czegoś. Wyjdzie i to nie ma. Nie ma na to lekarstwa. Tak samo jak na tych, o, co się kują, na, nie wiem, jaraczy blantów, jaraczy tego, tego. Nie ma. Każdy ma swoje nałogi. Ten ma takie, ten ma takie, ten ma takie, tak? Każdy ma swoje. Spoko, ja się nigdy w to nie wpierdolę.
Czy ty masz świadomość tego, że jesteś uzależniony?
Nigdy. No jestem uzależniony od alkoholu, no.
A czy jest to problem dla ciebie?
Problem. Ci powiem tak. Problem nie jest problem, bo zawsze ten alkohol mam, wiesz. Przeważnie, bo sklepy są, to sobie wchodzę i sobie biorę, nie? Z tym nie ma problemu.
Ale bez tego bym nie przetrwał. Nie przetrwał.
Masz jakiś...
Zobacz Rafiego, Rafi, nie? Tam z zoo, z chłopaków, Rafi, wiesz co.
No znam przecież Rafiego, no.
No, zobacz, on bez wódki, on nie przetrwa. Ja znam Rafiego. Jak ja kradłem sklepy, to zawsze Rafiemu dawałem butelkę wódki. Mówię, masz, mordo, na później, pod poduszkę.
A nie masz takich obaw, nie boisz się tego, że ty kiedyś będziesz tak jak Rafi?
A czemu? A co jak Rafi, że cały czas chlał?
No.
I tak pije cały czas. Ja już jestem tak jak on prawie.
Nie, jest ogromna różnica.
On jest niedysponowany, on cały czas jest obrócony dookoła osi.
Rafi już nie potrafi mówić normalnie.
Bo chleje cały czas tą gorzałę najtańszą.
A nie boisz się tego, że ty powielisz jego los?
Co ty świrujesz? Nie powinna. Zesram się na zielono rano, jutro i tyle.
Czy pijesz mocne alkohole?
<laughs> Nie, właśnie wolę lepsze, wiesz?
Czyli ty pijesz tylko wina?
Znaczy wina i piwo, nie?
A po wódkę nie sięgasz.
Wódka ścina mnie trochę z nóg, nie? Ja muszę cały czas być, wiesz, pod kontrolą, wolę słabsze trochę. Takie o, winko, piwo. Bo wódka znów mnie ścina z nóg, wiesz, jeszcze jak zajaram, tak, leżę. <laughs> Gdzieś sobie, kurwa, wiesz, przy stworzach tak. U. I nikt mi nic nie gada, wiesz. Chuj.
Ale niektórzy ludzie po wódce się robią agresywni.
Ja też jestem.
A po winie nie.
Nie, ja to się dobrze czuję. Ogólnie, nie kaszlę, nie pluję, wiesz. <laughs> Kultura.
Ile wypijasz dziennie w tej chwili alkoholu?
Takich butelek?
No takich jak ta.
Z 5.
5 takich butelek wypijasz w ciągu dnia?
No.
A do tego jeszcze piwo?
Zależy. Co? Whisky nieraz, co zależy, wiesz. Ja w samochodzie mam jeszcze z 3-4 takie schowane na jutro, żebym miał rano na rozruch.
I to wynosisz ze sklepu.
No a skąd, kurwa, to za darmo mi nie dadzą.
Ale wydaje mi się, że alkohol jest szczególnie spilnowany w sklepach.
Kurwa, pa, ta. <laughs> Oni głupki są, tu można wynosić wszystko. Pilnowane. Pilnowane to wiesz co jest? Pff, wszystko wyniesiesz, co chcesz. Teraz powiesz co chcesz, ci przyniosę. Nie ma problemu. Co chcesz? Whisky, Jack Daniels, wino, nie wiem, koszul.
A te zabezpieczenia, które są?
Odcinam całkiem. Tak, zębami, albo kurwa nożem, albo... Jest patent na to.
Rozumiem.
Co powiesz jeszcze ja coś ciekawego, kurwa? Rozłożyłeś się jak, kurwa, w szwajcarskim, kurwa, tym. Nie, ja coś normalny chłop.
A jak mam inaczej nagrywać, jak nie tak?
Kukuryku. Dobrze, nagrywa jak chcesz. Będzie szał.
Będzie show. Łukasz, bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Będzie. Nie ma problemu, dzieciaku. Pam, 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 pam.
A po co ci taka czapeczka?
<laughs> Bo ja noszę ją nieraz wieczorami. <laughs> Na misia. <laughs> Cisnę na misia, wiesz co chodzi? Co jak wino otwiera, bo śrubokrętem.
Czy tobie ta noga niesprawna przeszkadza?
Znaczy powiem, przeszkadza, no bo...
Nie chodzi mi w życiu, no to widzę, w kradzieżach.
Nie, lepiej na mnie patrzą.
Tak.
No, bo jak widzą okuli, że idzie, to schodzą mi z drogi, wiesz.
A, rozumiem.